Brytyjski następca tronu, książę William, chce, żeby ziemie odziedziczone przez niego po ojcu do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku osiągnęły zerową emisję dwutlenku węgla. Według informacji przekazanych dwa tygodnie temu przez jego sekretarza, Rada Książęca ma się w najbliższym czasie zająć raportem o wykorzystaniu źródeł energii odnawialnej właśnie na posiadłościach następcy tronu. I wśród proponowanych projektów są farmy słoneczne, odwierty geotermalne czy pozyskiwanie paliwa z rozkładającej się materii organicznej. Ale są też turbiny wiatrowe. I to jest akurat wielka zmiana, bo w czasie, kiedy księciem był jeszcze Karol, z całej siły sprzeciwiał się ich budowie na swoich ziemiach. Teraz William zrywa z tamtymi zakazami. I niekoniecznie tylko dlatego, że jest taki proekologiczny. Równie wielkim motywem może być, że w rzeczywistości to właśnie dzięki turbinom wiatrowym brytyjska rodzina królewska zarobiła właśnie rekordowo duże pieniądze. To, w jaki sposób zarabiają król i następca tronu oraz które pieniądze są publiczne, a które prywatne, jest trochę skomplikowane, co bardzo dobrze widać w serialu The Crown. Piąty sezon zaczyna się od odcinka, którego motywem przewodnim jest jacht Elżbiety drugiej. Ta nazwa może w ogóle wam się kojarzyć z jakimś eleganckim żaglowcem, ale w rzeczywistości Britannia, którą królowa zwodowała na miesiąc przed swoją koronacją w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, to jest pełnoprawny statek pasażerski o długości sto dwadzieścia sześć metrów z załogą liczącą dwieście dwadzieścia osób. No więc sezon piąty zaczyna się w dziewięćdziesiątym pierwszym roku i po prawie czterech dekadach intensywnego użytkowania okręt wymaga wielu napraw i wyceniane są na prawie siedemnaście milionów funtów. W pierwszym odcinku jest taka scena, w której Elżbieta druga podczas rutynowego spotkania z ówczesnym premierem Johnem Majorem nagle oznajmia mu, że oczekuje, że koszty zostaną pokryte z budżetu. Na co, umówmy się, wyraźnie zakłopotany szef rządu odpowiada, że no ale jak to? Przecież dopiero co państwo zapewniło monarchii dodatkowe środki na takim specjalnym funduszu przeznaczonym właśnie na tego rodzaju wydatki. I ta scena jest oczywiście fikcyjna, no bo tak się składa, że spotkania brytyjskich władców z premierami odbywają się zawsze w cztery oczy i ich treść jest tajemnicą. Ale tego rodzaju spory o finansowanie remontu statku naprawdę miały wtedy miejsce. I również naprawdę rząd ym, dorzucił wtedy monarchii całkiem sporo pieniędzy na jej specjalnym funduszu. Więc przyjrzyjmy się, w jaki sposób w ogóle zarabia królowa, czy no oczywiście w tym przypadku od dwóch lat już król. Głowa państwa jest właścicielem dóbr koronnych. To są przede wszystkim rozsiane po całym kraju nieruchomości warte Oceny się różnią, ale trochę ponad piętnaście i pół miliarda funtów. I oczywiście przynoszące kolosalne zyski z prowadzonej na nich działalności, bo na przykład na ponad tysiącu kilometrów kwadratowych działają kopalnie piasku, wapnia, granitu i tak dalej. Na kolejnym tysiącu kilometrów kwadratowych są uprawy i hodowle zwierząt. No a do tego dochodzą też spore posiadłości w miastach, na przykład dosłownie cała Regent Street, czyli jedna z dwóch najważniejszych ulic handlowych w całym Londynie, czy też takie symbole narodowe jak na przykład tor wyścigów konnych w Ascot. Ale uwaga, chociaż król formalnie jest właścicielem całego tego majątku, no to w praktyce nim nie zarządza. Tak było jeszcze do tysiąc siedemset sześćdziesiątego roku, ale właśnie wtedy Jerzy trzeci podpisał z rządem umowę, w której w zamian za uwolnienie go od obowiązku utrzymywania administracji państwowej, ale także obronności i wszystkich innych kosztów państwowych, no więc Jerzy trzeci scedował wszystkie zyski z tych dóbr na skarb państwa, równocześnie zachowując niewielki procent na opłacenie własnych potrzeb. I ta ostatnia kwota to jest tak zwana, to jest wolne tłumaczenie z mojej strony, no ale nazwijmy to lista uposażeń. I na początku rządów każdego kolejnego monarchy umowa była przedłużana, a królewski budżet podnoszony stosownie do czasów, no bo sto funtów w tysiąc siedemset sześćdziesiątym i sto funtów w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, no to oczywiście nie jest to samo sto funtów, to jakby rozumiemy. Do tej listy uposażeń, która w domyśle oprócz pensji władcy miała też pokrywać wynagrodzenia jego bezpośrednich pracowników, czyli wszystkich osób pracujących w pałacu, ale też jego sekretarzy i tak dalej. No więc do tej listy od pewnego momentu dorzucano też tak zwane dotacje celowe na utrzymanie pałaców, na opłacenie kosztów podróży, na opłacenie kosztów komunikacji i tak dalej. Dobrym przykładem jest to, o czym w opisywanej scenie z The Crown mówi właśnie premier John Major. Czyli, przypomnę, że państwo dopiero co zapewniło dodatkowe środki na Królewskim Funduszu. I w tym konkretnym przypadku, tak jak mówiłem, rozmowa jest fikcyjna, ale umowa jest prawdziwa. No, chodzi o umowę, którą poprzedniczka Majora na tym stanowisku, Margaret Thatcher, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, czyli w ostatnim roku swojego urzędowania, zawarła z Elżbietą drugą. Wielka Brytania była wtedy w kryzysie finansowym. Inflacja wystrzeliła do prawie dziesięć procent. Rząd zobowiązał się wtedy przez dekadę dorzucać królowej coroczną stałą sumę na wyrównanie, ale już dwa lata później inflacja poleciała w dół, utrzymywała się średnio w okolicach mniej więcej trzech procent, więc Elżbieta druga zarobiła na czysto około trzydziestu milionów funtów. I mówię około, ponieważ skarbówka nie miała prawa do kontroli królewskich finansów, co z czasem budziło coraz większe kontrowersje. I między innymi z tego powodu, to nie był jedyny powód, ale między innymi z tego powodu w dwa tysiące dwunastym roku tą, tę uznaniową listę uposażeń i też te dotacje celowe zastąpiono tak zwanym funduszem suwerena, czyli pojedynczą roczną dotacją ustaloną na piętnaście procent nadwyżki netto z zysków wypracowanych przez te wspomniane wcześniej dobra koronne, czyli wszystkie te nieruchomości, tak?
No i w praktyce wyglądało to tak, że w ostatnim roku obowiązywania starego systemu Elżbieta druga dostała łącznie trzydzieści dwa miliony funtów, a w pierwszym roku nowego systemu trzydzieści jeden milionów funtów. Czyli teoretycznie troszeczkę mniej, ale wrócimy jeszcze do tych sum. Teraz musimy się na chwilę przenieść do brytyjskiej stolicy surfingu. No i tak, tak, <laughs> wbrew pozorom taka istnieje. Jest w ogóle bardzo fajna, tylko niestety dla nas dość droga. Hmm. Nie dla Polaka to. Wszystko, o czym opowiadałem przed chwilą, to są zarobki monarchy i jego, bądź oczywiście jej, małżonka. Czyli na przykład za rządów Elżbiety drugiej pensję dostawała tylko ona, jej mąż Filip, no i jeszcze oczywiście królowa matka, no bo żyła równo pół wieku po śmierci swojego męża, czyli poprzedniego monarchy, więc przez ten czas też najzwyczajniej w świecie przysługiwało jej uposażenie. Teraz na utrzymaniu są jedynie król Karol i jego żona Kamila. Ale na początku tego odcinka powiedziałem przecież, że rodzina królewska zarobiła właśnie rekordowo duże pieniądze i wymieniałem też Williama. A to dlatego, że on też ma bardzo specyficzne źródło dochodów. Jak to z arystokracją bywa, William kolekcjonuje kolejne tytuły. No, z reguły one są honorowe, tak? Ciągle jakieś instytucje mianują go członkiem, yy, ale z tych prawdziwych tytułów, czyli szlacheckich, no więc takich ma jedenaście. Z tych jedenastu tak naprawdę liczy się jednak tylko dwa. I to jest, tak się składa, że to są dwa tytuły odziedziczone po Karolu, gdy został królem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wcześniej Williamowi nie przysługiwały. No więc formalnie najistotniejszy jest oczywiście książę Walii, bo przy każdej sukcesji staje się nim automatycznie następca tronu. Czyli do dwa tysiące dwudziestego drugiego był nim Karol. Po tym jak został królem, księciem Walii stał się William, a gdy William założy tę swoją koronę, no to księciem Walii stanie się jedenastoletni dziś Jerzy, czyli jego najstarszy syn. Ale poza tą wielką wagą ceremonialną, ten tytuł nie wiąże się z praktycznymi, powiedzielibyśmy, korzyściami. Co z nawiązką wynagradza książę Kornwalii, czyli tytuł dziedziczony przez najstarszego syna monarchy. Jak mówię wynagradza, to mówię to bardzo dosłownie, bo tak samo jak w przypadku dóbr koronnych, też wiąże się z ogromną ilością nieruchomości. Tyle tylko, że te są w stu procentach prywatną własnością osoby posiadającej tytuł, która może nimi zarządzać i na nich zarabiać. Chodzi o ponad pięćdziesiąt dwa tysiące hektarów, głównie w południowo-zachodniej części kraju, chociaż nie tylko. I większość tej ziemi jest wynajmowana, na przykład uprawiającym ją firmom rolniczym. Tak samo zresztą jest z należącymi do księstwa kilkuset domami, czy też mieszkaniami, które ma na przykład w Londynie, bo tak mówiłem, że to nie tylko południowo-zachodnia Anglia, tak? W sumie w tych domach i mieszkaniach mieszka obecnie trzy tysiące lokatorów, więc w praktyce <laughs> William jest nie tylko arystokratą, ale też i kamienicznikiem i możemy domniemywać, że ceremonia otwarcia tegorocznych Igrzysk Olimpijskich w Paryżu prawdopodobnie podobała mu się no, jeszcze mniej niż Przemysławowi Babiarzowi.
To portfolio nieruchomości cały czas się zresztą zwiększa. Mówiłem wcześniej, że przeniesiemy się do brytyjskiej stolicy surfingu, no więc pff, można się kłócić, która dokładnie jest, ale wydaje mi się, że dość powszechnie wszyscy uznają, że jest to miasteczko Newquay na północnym wybrzeżu Kornwalii. I tak się składa, że książę ma tam dwieście hektarów i kontynuuje projekt deweloperski, który równo dziesięć lat temu rozpoczął jeszcze jego ojciec Karol i który ma ostatecznie przekształcić ten cały teren, czyli te dwieście hektarów, w pełnoprawną dzielnicę z prawie czterema i pół tysiącami domów oraz szkołą i tak dalej, i tak dalej. Więc można naprawdę powiedzieć różne rzeczy o brytyjskiej rodzinie królewskiej, <laughs> ale na pewno nie to, że ma ograniczoną wyobraźnię, jeżeli chodzi o źródła zarobku. Wśród innych takich miejsc, z których księstwo Kornwalii ciągnie dochód, można wymienić na przykład no, najważniejszy stadion krykietowy w kraju, który jest w Londynie, albo na przykład moje ulubione, to jest więzienie, które powstało na ziemiach tego księstwa i jest od ponad dwustu lat wynajmowane państwu. No i właśnie w ten sposób dochodzimy też do turbin wiatrowych. W pierwszym kwartale zeszłego roku energia wiatrowa stała się największym źródłem energii elektrycznej w Wielkiej Brytanii, po raz pierwszy wyprzedzając dominujący do tej pory gaz ziemny. W skali całego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ten udział odrobinę spadł, no bo <laughs> no oczywiście raz wieje bardziej, a raz wieje mniej, ale ogólnie wciąż to była prawie jedna trzecia całego zapotrzebowania. Połowa całej tej energii została wytworzona na morskich farmach wiatrowych i największa na świecie tego typu instalacja znajduje się w ogóle na wschodnim wybrzeżu Wielkiej Brytanii. A w sumie więcej takich turbin wydłużających się z fal mają tylko Chiny. W dodatku Londyn planuje potężną rozbudowę całego tego sektora. Jeszcze rząd poprzedniego premiera Rishiego Sunaka wyznaczył cel trzykrotnego zwiększenia morskich farm wiatrowych do dwa tysiące trzydziestego roku, a w zeszłym miesiącu te plany potwierdził już nowy premier Keir Starmer. Dla większości Brytyjczyków oznacza to po prostu czystszy, no i oczywiście tańszy prąd. Ale dla jednego z nich, konkretnie jednego, tylko jednego, to oznacza także kolosalne zyski. Jak się można łatwo domyślić z tej całej opowieści, tym człowiekiem jest oczywiście król Karol. W skład dóbr koronnych wchodzą nie tylko te wymienione przeze mnie wcześniej nieruchomości, jak Regent Street albo na przykład galerie handlowe, bo oczywiście monarchia ma też udziały w <laughs> wielu różnych galeriach handlowych w całym kraju. Natomiast monarcha jest też formalnym właścicielem całego dna morskiego na szerokość dwunastu mil morskich od brzegu. A tak się składa, że wszystkie brytyjskie firmy, farmy oczywiście wiatrowe, powstają właśnie w tym pasie. W związku z czym opłaty za użytkowanie spływają na ten wspomniany fundusz, z którego, przypominam, stały procent jest przekazywany właśnie królowi.
I w ogóle mówiłem wcześniej, że wrócimy jeszcze do tych pieniędzy, prawda? Skończyliśmy na tym, że w dwa tysiące dwunastym roku, czyli przypomnę też pierwszym roku obowiązywania nowych zasad, było to piętnaście procent, czyli w praktyce trzydzieści jeden milionów funtów, odrobinę mniej niż do, do tamtej pory. Ale w dwa tysiące siedemnastym roku rząd podniósł wysokość tej dywidendy do dwudziestu pięciu procent, tłumacząc to kosztami generalnego remontu pałacu Buckingham. Dlatego na przykład w zeszłym roku monarcha dostał od państwa już osiemdziesiąt sześć milionów funtów. A teraz powinien zgarnąć dwieście siedemdziesiąt pięć milionów. Według opublikowanego dokładnie dwa tygodnie temu dorocznego raportu o dobrach koronnych, dzięki tak ogromnym inwestycjom w morskie farmy wiatrowe, fundusz, e, głównie z dzierżawy dna, chociaż nie tylko, bo też odbiła się turystyka w pałacach królewskich, no ale jednak głównie z tego, no więc ten fundusz zarobił ponad miliard funtów. I ten wzrost był przewidywany i tak się składa, że król już wcześniej poprosił, żeby w związku z nim nadwyżkę przeznaczyć na, jak sam się wyraził, pożytek publiczny. Dlatego rząd zmniejszył dywidendę do dwunastu procent, czyli ostatecznie monarcha dostanie w tym roku sto trzydzieści dwa miliony funtów zamiast tych wspomnianych dwustu siedemdziesięciu pięciu milionów. I do tych liczb też jeszcze wrócimy. Ale w międzyczasie przenieśmy się z morza i z tych dóbr koronnych na ląd, czyli do wspomnianego Królestwa Kornwalii. Jedną z kilku pasji Karola jest architektura. To jest tradycjonalista, więc najbardziej podoba mu się oczywiście estetyka z początku dwudziestego wieku. I póki stał na czele księstwa Kornwalii, wszystkie nieruchomości musiały być absolutnie w zgodzie z jego prywatnym gustem. Dlatego na przykład, <laughs> to też jest zabawne, no ale brytyjskie media co jakiś czas donoszą, że zimą większość z tych najemców, tych wspomnianych trzech tysięcy, którzy mieszkają w jego domach, więc większość z nich zimą potwornie marznie, bo Karol po prostu nie zgadzał się na wymianę okien, na izolację budynków i tak dalej. Trzeba przyznać, że jest konsekwentny, no bo choć jest znany z ekologicznych przekonań, to równocześnie przez lata w księstwie Kornwalii, jak mówiłem wcześniej, obowiązywał całkowity zakaz budowania właśnie turbin wiatrowych, które zdaniem ówczesnego księcia po prostu zrujnowałyby cały ten sielski krajobraz. I zresztą, co warto zauważyć, akurat w tej sprawie miał bardzo silnego sprzymierzeńca. W dwa tysiące piętnastym roku ówczesny premier David Cameron ogłosił, że ludzie, jak sam stwierdził, mają dość takich urządzeń w swoich okolicach i wprowadził przepis, zgodnie z którym jeżeli na etapie planowania pojawi się choć jeden sprzeciw mieszkańca gminy, no to projekt nie może zostać zrealizowany. Ale po tym jak morskie farmy wiatrowe stały się w tych ostatnich kilku latach w zasadzie taką największą brytyjską nadzieją energetyczną, no to władze postanowiły rozwinąć również te lądowe. W zeszłym miesiącu nowy rząd skasował przepisy Camerona zaledwie trzy dni po zaprzysiężeniu, bo to była absolutnie jedna, je-, jeden z jego priorytetów. No i tak wracamy do punktu wyjściowego naszej dzisiejszej historii.
William, który jest obecnie księciem Kornwalii, być może też już niedługo zniesie zakaz swojego ojca w sprawie turbin. I znów, jednym z motywów naprawdę jest ekologia, on ma takie przekonania. Ale trudno się pozbyć wrażenia, że równie ważnym są właśnie pieniądze. Razem z tym raportem o dobrach koronnych opublikowano też dochody księstwa Kornwalii. No i okazuje się, że William przez pierwszy pełny rok na jego czele zarobił na czysto ponad dwadzieścia trzy i pół miliona funtów, czyli najwięcej w dotychczasowej historii całej tej instytucji. Ale chociaż akurat ta informacja jest publiczna, no to nie wiadomo, ile zapłacił w ogóle od niego, od, od tych dochodów podatku. Jego ojciec rozliczał się z fiskusem publicznie. Za swój ostatni rok wiemy, że za swój ostatni rok w roli księcia, tak, odprowadził prawie sześć milionów funtów. Ale William odmówił ujawnienia swojego pitu, a jego biuro wydało oświadczenie, że zapłacił sumę, i to jest cytat, stosowną do sytuacji. Rzecz w tym, że stosowna suma może oznaczać dosłownie cokolwiek. Przyjęło się uważać, że należny podatek jest ustalony po odliczeniu wydatków poniesionych w związku z funkcją państwową. Ale w rzeczywistości fiskus nie ma żadnej kontroli nad tymi rachunkami, w związku z czym jako oficjalne wydatki można zakwalifikować w zasadzie wszystko. W dwa tysiące trzynastym roku komisja parlamentarna prowadziła nawet w tej sprawie śledztwo i po kilku miesiącach jej przewodnicząca musiała przyznać, że nie udało się ustalić, na co tak naprawdę wydawane są te całe pieniądze. Równocześnie, zgodnie z prawem, książę Kornwalii nie musi wcale płacić podatków. Karol zaczął to robić de facto dobrowolnie. I wciąż, co warto zaznaczyć, mówimy jedynie o podatku dochodowym konkretnej osoby. Samo księstwo Kornwalii, mimo że otwarcie prowadzi działalność zarobkową i na tych galeriach handlowych i, <laughs> i na wszelkiego innego rodzaju inwestycjach, no to w przeciwieństwie do innych podmiotów komercyjnych jest po pierwsze zwolnione z C I T, a po drugie także z podatku od zysków kapitałowych. I jeżeli brzmi to jak nieuczciwa konkurencja, to takich przykładów nieetycznego postępowania jest tak naprawdę więcej. Nie mówiłem o tym wcześniej, nie chciałem tutaj na zbyt wczesnym etapie wprowadzać większego zamieszania, ale jest jeszcze jedna taka instytucja, em, która nazywa się Księstwo Lancasteru. I chociaż jest w sumie sporo mniejsze od Księstwa Kornwalii, to działa na identycznych zasadach. Też ma nieruchomości rozsiane po całym kraju, <laughs> włącznie na przykład ze stacją benzynową, w ogóle całą stacją postojową na najdłuższej brytyjskiej autostradzie na północy kraju. Też jest zwolniony z podatków i też jest dziedziczone, tylko że akurat w tym przypadku nie przez następcę tronu, tylko przez samego monarchę. Czyli w praktyce oznacza to, że Karol dostał to księstwo Lancasteru po zmarłej matce, no a William dostanie je po nim, kiedy Karol umrze, a William stanie się królem. No więc w tak zwanej aferze Paradise Papers, czyli wycieku poufnych dokumentów w dwa tysiące siedemnastym roku, okazało się, że księstwo Lancasteru trzymało miliony funtów na rajach podatkowych na Kajmanach i na Bermudach.
I skoro to wszystko wiadomo, to dlaczego nikt jak do tej pory nic z tym nie zrobił? Wróćmy do tej sceny z The Crown. Kiedy Elżbieta druga oczekuje, że remont jej jachtu zostanie sfinansowany z budżetu, no to oznajmia premierowi, em, skracam to zdanie, ale z grubsza brzmi tak: usłużnie proszę o zgodę, ale liczę, że to będzie tylko formalność. I jak mówiłem wcześniej, ten konkretny dialog jest oczywiście fikcją. Ale już pokazanie, że dla królowej wymuszanie swojej woli na szefie rządu to jest tylko formalność, no, pff, to jest akurat doskonałym opisem rzeczywistości. Jest takie dość powszechne przekonanie, przede wszystkim chyba poza Wielką Brytanią, że tamtejsza monarchia ma funkcję ceremonialną, że władca raz w roku występuje w parlamencie, że spotyka się z tymi premierami, no ale przecież do polityki się nie wtrąca. Tyle, że akurat w przypadku praw dotyczących swoich własnych interesów, no, tak się składa, że ma bardzo dużo do powiedzenia. Zgodnie z procedurą tak zwanej królewskiej zgody, jeżeli jakakolwiek ustawa może mieć wpływ na funkcję lub posiadłości monarchy, no to musi zostać przez taką osobę zaakceptowana i to jeszcze przed skierowaniem projektu pod głosowanie w parlamencie. Wydaje się, że to jest tylko formalność, ale w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku śledztwo dziennikarzy z brytyjskiej gazety The Guardian ujawniło, że w ciągu panowania Elżbiety drugiej, a to było jeszcze na rok przed jej śmiercią, przedłożono jej ponad tysiąc takich ustaw, z których część miano na jej żądanie zmienić. No i tak na przykład w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku została wyłączona z projektu o jawności finansów, w dziewięćdziesiątym trzecim załatwiła sobie zwolnienie z podatku od spadku. Zresztą dlatego Karol nie zapłacił ani funta za szkocki zamek Balmoral, to jest ten, w którym Elżbieta druga zmarła i który jest prywatną własnością rodziny królewskiej, nie wchodzi nawet w skład żadnego z tych dwóch wspomnianych wcześniej księstw. I jak widać nie obejmuje go podatek spadkowy. W ogóle skoro jesteśmy już w Szkocji, no to warto zaznaczyć, że jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy lokalny parlament głosował nad nowymi zasadami dotyczącymi bardziej ekologicznego ogrzewania domów, do ustawy załączono poprawkę, dzięki której Elżbieta druga została jedyną osobą w tej części Wielkiej Brytanii, czyli w Szkocji, em, której prywatne posiadłości nie zostały objęte tym obowiązkiem. No i na przykład w Balmoral nie trzeba było nie zmienia-, wymieniać rur, tak? Biorąc to wszystko pod uwagę, chyba no, można się domyślać, dlaczego jak dotąd nikt niczego nie zrobił z tymi niejasnościami wokół finansów rodziny królewskiej. Ale, ale. Może zastanawiacie się, jak się skończyła historia z jachtem. Hmm. W tej scenie z The Crown premier tłumaczy swoją niechęć do remontu tym, że no, po prostu opinia publiczna w czasie kryzysu źle by zniosła wydatki na coś, co dość powszechnie postrzega jako luksus. I faktycznie, atmosfera była na tyle niesprzyjająca, że napraw ostatecznie nie przeprowadzono i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Britannia została wycofana ze służby. Jeżeli chcecie, no to możecie ją teraz zwiedzić. Jest zacumowana jako muzeum w porcie w Edynburgu.
Od tamtej pory rodzina królewska nie ma już oficjalnie jachtu. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ówczesny premier Boris Johnson, <laughs> no bo kto inny, zaproponował kupienie, kupienie nowego. Ale sama budowa kosztowałaby dwieście pięćdziesiąt milionów funtów, a roczne koszty utrzymania kolejne trzydzieści milionów. W związku z czym rok później, będący już wtedy szefem rządu Rishi Sunak, no anulował te plany. Tym bardziej, że sytuacja jest dziś dużo gorsza niż w czasie, gdy rozgrywa się właśnie ten piąty sezon The Crown. W zeszłym miesiącu w Wielkiej Brytanii odbyły się wybory. Jakby wszyscy o tym słyszeli, ale przypomnę po prostu, że Partia Konserwatywna poniosła w nich największą porażkę w całej swojej dotychczasowej historii. Tak? Straciła dwieście pięćdziesiąt jeden miejsc z dotychczasowych trzystu sześćdziesięciu pięciu. Jest oczywiście kilka powodów tak dotkliwej klęski, ale jednym z nich, i, i to naprawdę bardzo ważnym, jest to, że kiedy czternaście lat temu konserwatyści zaczynali rządzić, również w czasie kryzysu, to ówczesny premier David Cameron wprowadził szeroko zakrojoną politykę zaciskania pasa, kontynuowaną oczywiście później przez czworo jego następców. Wraz z Brexitem ta polityka zaciskania pasa doprowadziła do największego kryzysu społecznego od czasów drugiej wojny światowej. I jest wiele przejawów tego kryzysu, ale wydaje mi się, że najbardziej dobitnym symbolem stały się banki żywności dla ludzi, których po prostu nie stać już na samodzielne kupowanie jedzenia. W dwa tysiące dziesiątym roku, czyli wtedy, kiedy Cameron zostawał premierem, w całej Wielkiej Brytanii było ich trzydzieści pięć. A dziś? No, dziś jest ich już dwa tysiące osiemset, czyli dwa razy więcej niż wszystkich McDonaldów w Wielkiej Brytanii. I tak się składa, że to właśnie David Cameron, który swoją drogą sam o sobie mówi, że jest zażartym monarchistą, no więc to właśnie David Cameron przeprowadził pierwszą od dwustu pięćdziesięciu lat reformę królewskich finansów, kiedy tę wspomnianą listę uposażeń i dotacje celowe zastąpiono obowiązującym teraz funduszem suwerena. I jego minister finansów w tamtym czasie, podczas tej zmiany, uzasadniał to tym, że skoro monarchia przechodzi na taki stały procent, no to wypłaty dla niej będą po prostu odzwierciedlały stan gospodarki. Czyli w domyśle, jak głosiło w ogóle <laughs> ówczesne hasło Camerona, które powtarzał bez przerwy, we're all in this together, czyli wszyscy jedziemy na jednym wózku. Tyle tylko, że to jest oczywiście nieprawda. W ustawie wprowadzającej ten właśnie fundusz suwerena zawarto specjalną klauzulę gwarantującą monarchii, że przelewana jej suma może oczywiście wzrosnąć przy dobrej koniunkturze, ale w razie kryzysu nie może spaść. W tym drugim przypadku Skarb Państwa jest prawnie, prawnie zobowiązany do pokrycia różnicy, tak żeby król dostał przynajmniej taką samą kwotę jak rok wcześniej. Więc kiedy media donosiły, że w obliczu kryzysu, w jakim znajduje się kraj, król Karol rezygnuje z tych dwustu siedemdziesięciu pięciu milionów funtów i zadowoli się tylko stu trzydziestoma dwoma milionami, to to jest wciąż o czterdzieści sześć milionów więcej niż za poprzedni okres rozliczeniowy.
A nawet gdyby nie farmy wiatrowe, albo gdyby kryzys no, był tak ogromny, że zamknęłyby się wszystkie sklepy, sklepy na tym Regent Street i, i wszystkie stacje benzynowe na M sześć, no to tak czy inaczej głowa państwa i tak dalej powiększałaby swój majątek. Zgodnie z prawem. Więc David Cameron mógł uzasadniać te zmiany tym, że wszyscy jedziemy na jednym wózku, ale jak widać z tej historii, król wyżywi się sam.